Leon zjechał windą, a ja wjeżdżam z odcinkiem. Witam was w 13? Chyba 13 odcinku mojego gameplaya z Resident Evil 4.
Welcome. Got some rare things on sale.
Ostatnio mieliśmy za sobą najdłuższy rozdział w grze.
What are you selling?
No to był taki wyjątkowo długi odcinek. Już takich raczej nie będzie.
Is that all?
Chociaż nie, będzie jeszcze taki jeden długi pod koniec gry, jak się nie mylę.
Thank you. Is that all? Thank you. Is that...
Ale to na razie nie będę zdradzał.
Thank you.
Tutaj jeszcze tego nie sprzedajemy, to będziemy łączyć. Tu chyba zgubiłem gdzieś, a może gdzieś będzie jeszcze ten, nie pamiętam. Na razie nie potrzebuję kasy, nie sprzedaję.
What are you buying?
Mine Thrower ma upgrade'a, no to se zrobimy.
Is that... Thank you.
I zaczynamy od strzelnicy.
Come back anytime.
Bierzemy nabojki, chyba nic więcej nie ma.
Welcome.
Welcome! O, dobra, tempa mi dało tym razem od razu. Zobaczcie, mamy teraz zamkową scenerię i bierzemy tryb C. Zdążę z tą głową? Aj! Nie zdążyłem, bo ta Ashley tutaj mąci. Jak widzicie, te tarcze ustawiają, że trzeba trochę biegać. Babę, jak widzicie, w głowę strzelimy, daje 2 razy więcej punktów niż chłopy. Co jest dyskryminacją dla chłop. <laughs> Jasne. A, jak w zamek strzelamy, to Salazar nam tu chyba strzeli zaraz tą katapultą czy czymś? Nie, jakiś zrobił mrożonko. Jakieś migoce, coś tam. Dobra, mamy 3 prizy, bo max 3 się da na jednej zdobyć. Odbieramy. Jeszcze raz to bierzemy. C. I prosta sprawa. Pestkujecie sobie w głowę, tym celujecie i... Daj główka! No. Reload time i jeszcze sobie staniemy tak tu. Ciekawe, że tylko Ganados są tarcze, że nie zrobili tarcz na przykład tych akolitów z zamku, nie? Tutaj. Że scenerię zmienili na zamek, a Ganadosy są z wioski.
O! Mrożonko zrobił, bo gdzieś tam trafiłem w taki element na tarczy, nigdy nie wiem, który jest. No i mamy numer 3 kolejne. Potem wam pokażę te wszystkie figurki naraz, co teraz odblokowujemy. Patrzcie, 35 tysięcy. I sobie odsłuchamy, bo one mają tam nagrania głosowe, to wszystkie naraz po prostu zrobię, jak już zdobędę. Louis Memo. Czyli tu Louis był? Wcześniej? W tych tutaj? Katakumbach? Dobra, nie, ja nie będę tego czytał, to jest nieciekawe, słuchajcie, no. To są pierdoły. Mnie to nie ciekawi i uważam, że to zabiera czas. No, jakby to była nowa gra, świeża, no to jeszcze co innego, nie? W ogóle jak teraz bazuki nie ma, jakoś mogę to lepiej porozkładać. Bo tak mam... Tak byle jak to mam. Patrzcie, ile pistolca mam naboi. A ile do pompy mam. Damy jakoś, o, tak ładniej będzie trochę. Dobra. Zobaczcie, kto wrócił. Powrót Ganadosów, gangryniosów z wioski. O, zobaczcie, ta pierwsza gangryna nawet się pojawia z nimi. Oni chyba dostają różne te wszczepy. Że ci z akolici z zamku mieli tego grzyba, co odgryza głowę. O, mindarty. A ci mają też takiego z tym ostrzem, nie? I tutaj powróci po raz trzeci, nie zgadniecie chyba kto. Pewna persona. O, zobaczcie, o, jest Ernest. <laughs> Nie, nie o Ernesta mi chodziło <laughs> akurat. Tu mamy tego gruba, ale on chyba musi... No, dziabnął mnie. O! Panie Erneście, ładnie to dok? To żeś mi rzucił nad głową. I oni tu pracują w kopalni. Aha, spadnie. Myślałem, że nie zejdzie, bo o itemka chodziło oczywiście. I teraz chyba za nami się też pojawiają. Oj, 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 oj. Przetestujemy shotguna nowego. On chyba już nie przeżyje. On ma też taki, jak widzicie, on ma nie tyle, że szybkostrzelność, co ma taki rozprysk większy. Widzicie, nawet po ścianie wam pokazuję, jaki jest rozbrysk tych pocisków. Czemu ten dynamit tam wyszczeli w tej łapie? Dobra, szkoda tej pompki tracić. Weźmiemy se... No, nie trafiłem w głowę, ale o, zabiję tamtego? Zabiję. Dobrze. Ja wiem, że też za mną się będą pojawiać.
Dlatego ja jestem tu czujny. Oni gdzieś tam też będą zeskakiwać. Albo to później. Coś gdzieś skoczyło jeszcze. O, idzie Ernesto z tym. A, ten dynamit nie działa. Aha, bo on chyba musi mieć odpalony. Ale nie no, wybuch, mimo że nie odpalił. Ciekawe. Tu mamy. Widzicie, się bździ. Złoto. Aha, i tu zaraz... Dobra, już pamiętam. Tutaj właśnie przyjdzie... Zaraz zobaczycie kto. Nie da się? A co tu trzeba było zrobić najpierw? Coś pokręciłem. Niech no chwilę pomyślę. Aha, tu chyba się wagonik tutaj robiło. O, chyba to najpierw się... Full lewa. O, i tu mamy dynamita. A, i tam nam wyłączyło się. I teraz, no co, trzeba tam iść. A zaraz coś... O, coś tak mi mrygnął kwadrat. O. Nie trafiłem. Co, nie rzucasz? <laughs> Zobaczcie, odważny, ja bym się bał tak ląd trzymać. Ja bym od razu to odrzucał, tak jak petardami się kiedyś strzelał. Patrz, co on jest jakiś nienormalny, patrzcie, to jest... On jest z Al-Kaidy chyba jakiś, czy coś. No jaki on... Cofnij się z tym. No dwa razy wybuchnie. O, miałem farta. Co, tylko on się pojawił jeden? Nie ma więcej. Turn back on. I teraz, jeśli się nie mylę... O, zobaczcie. Powrót doktora Salvadora po raz trzeci. Gdzie on jest? Słyszę go. A tam idzie. Flesza nie mam. Też włożył dwa naboje, 14 w magazynku jest. Dobra, chyba doktor Salvador ma dosyć.
O, to celowanie mnie trochę... O, dobra. Wszystko podniosłem. Dobra. Ten rozdział będzie taki kopalniano-podziemny. No jest urozmaicenie, bo była wioska, był zamek, komnaty zamkowe takie bardziej złożone. Teraz mamy troszkę kopalni, na końcu jeszcze wyspa będzie, także jest lokacja bardzo taka... No, że się ciągle zmienia coś, jest ciekawie. Mamy dynamit. Nie wiem, czy teraz jeszcze nie przyjdą. Z tej okazji chyba nie. Dobra, to kładziemy ten dynamit tutaj. Na głaz blokujący drogę. I się cofamy szybko. Nie wiem, czy oni tamci zginą, czy nie zginą. Ganadosy giną na dwa strzały. Dostaliśmy amunicję do Magnum. A, bo to będzie ten. Też będzie powrót jakby pewnego przeciwnika jeszcze. Sobie przeładujemy to. A raczej nawet dwóch przeciwników. Zobaczcie, jaka lokacja. Się pali tu wszystko. Tutaj, o, coś tam się mieni. Są, o, pachniuch. Pachniucha weźmiemy. Tutaj jest zimiok. Czy coś tu jeszcze się... Tam jeszcze coś błyszczy. Taka lokacja jest, że to aż specjalnie takie błyski dodali, bo normalnie się nie błyszczy chyba, nie? Dobrze. I to jest strategia najprostsza. No tu zobaczcie, podchodzimy tutaj. Zobaczcie, El Gangryniante. I dwóch aż. No, nawet nie... Patrzcie, co mi... Nawet się nie umiem ruszyć. Jakie powitanie, kurde. Że ja muszę już używać spraya. I teraz po prostu wchodzimy po drabinie. Nie wiem, nie próbowałem nigdy z dwoma naraz walczyć. Zjeżdżamy tędy. I tu wciskamy to. I spuszczamy jednego do lawy. I tylko jednego można w ten sposób pokonać, bo ten mechanizm się nagle tu zepsuje i w ogóle. Drugiego już trzeba postrzelać. A i tu trzeba być ostrożnym, bo on nas może wciągnąć. Nie można podchodzić blisko, póki się tam gotuje. On może tą łapą nas złapać tam i nas przetrącić. Tego już trzeba klasyczną metodą zabić. Czyli tego grzyba mu trzeba tam wyprowokować, żeby wyszedł.
Ten jest taki, widzicie, wytrzymały. O, teraz będzie grzybol. Bierzemy tempa. No, kładź się. Dawaj tego grzyba tam. Dobra. Nic więcej nie zdziałam. Ale flesza mu mogę rzucić. Mam tu tego jeszcze. A, mam naboje do tego. A. Dawaj tego grzybolca. Ile mam? Patrzcie, 5 strzałów. Zobaczcie, jaki on jest wytrzymały, ten El Gigante. Dobra, pistola mam dużo. Jeszcze, kurde, zobaczcie, 5 wybuchów dostał i jeszcze stoi. Szkoda, że tego piórka tu nie ma do pomocy. O, mamy teraz to. No i teraz tempa ładujemy normalnie. Chyba ma dość? Zdycha. No i zajebiście. I mamy kasiorkę, otwiera się nam przejście dalej. Tu chyba już nic nie ma. Tu zaraz będzie... Wiem co, dobra. Weźmiemy sobie pistolca. Jest lepszy niż się zdaje ten pistolet. Niby ma ten damage niższy, ale to przebijanie już mi bardzo dużo razy pomogło. Że przechodzi, nie? Zobaczymy jak z upgrade'ami. O! Słyszycie to? Mamy jeszcze raz. A jestem zjebany, bo przecież otemi mogą tu jeszcze dropnąć. Mogły. A tam to sprzedałem, tą lampę. Dobra, trudno. <laughs> Zapomniałem, że tu jeszcze będą muchy. One tu przylecą? Jak strzeliłem, hałasu zrobiłem, przylecą. Zobaczcie, ja przetrzymuję R2, jak to szybko strzela. Jak karabin maszynowy. Ale się wkurwię, jak Blue Eye'a mi dropnie. <laughs> Są dwa światła, które oświecą nową drogę. On gdzieś tu się tak podejrzanie rozglądał. Dobra, spadł mi z łupem prawdopodobnie, ale trudno. Bżdżą te muchy tam się gdzieś ruszają, tam. Jak wiszą w powietrzu, to giną na hita. TMP ammo. Lubię.
Flash. Ale tam tymi telepio się te muchy. Tam gdzieś... Ojej, ojej, oj, ale mnie wystraszyła. Paskudo. Mindartów 5 miała mucha. Tam fruwają. Trafiłem. Z pistolca na daleko. Gdzieś blisko mnie jeszcze lata, słyszę. Się telepie gdzieś to. Coś tam, kurde, brzęczy tam mi nad tym. O, tu. Trzeba iść tam po ten łup, żeby nie zniknął. Spróbuję na ślepo ją tam. Nie trafię. Podejdę bliżej. Tu się w te japy będzie wchodzić, tam będą dźwignie chyba. I te muchy się będą tam triggerować. Coś tam będzie takiego się działo. <clears throat> Ty. No, ale mnie gwałcą te muchy. Szybko, krzoka muszę, albo nie, pachniucha? Pachniucha se zjemy. Weźmiemy se z shotguna już lepiej tu. Ale muszę się wycofać. O, ty mucho. Myślałem, że mnie wyprzedziła. Szybko, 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 szybko. Uciekaj. Ale komandos. Tu z shotguna, tu kopa jeszcze zadał. Patrzcie, śrucina tam trafiła w tle tą muchę jedną i se zginęła. Ten shotgun ma najlepszy ten... O, zniknął itemek tu. No trudno. Pewnie Blue Gem. Ma tego spreada, to się chyba nazywa. Rozrzut tych śrucin taki szeroki. I zarazem ma damage'a sporego. O, brzęczy jeszcze jakiś paskudnik. No, chodź tu nad to, żeby łup nie spadł. Dobra, mamy cię tam. Green Eye. I tu pewnie też Green Eye. Nie wiem, jaka tam jest szansa na te lepsze gemy, ale cały czas Green Eye oddawało. No i teraz w te japy wchodzimy. Mamy kolejnego krzoka. Tu coś jeszcze się wala? Nie. Tu mam... A, przyciski mamy. Sztabki takie. O, się zabździła i teraz tu takie świeconko wyjdzie z tego. Jeszcze trzeba drugie wcisnąć i tutaj oczywiście muchy się dowiedziały, że coś strasznego zrobiłem.
Warto strzelać, jak one w locie są. Jak tu wleciała, nawet nie widziałem jej. No, strzelba se działa na nie najlepiej, bo fruwają i wtedy od razu giną, jak spadają. O, Blue Eye'a dostałem. No to lampa poszła i 30 chyba ptasiów jestem w plecy. <laughs> Trudno. Bo lampy już chyba nie będzie. A on może nie wiem, jeszcze nie będę sprzedał. Może trzecia lampa by była chyba? Nie, nie, chyba nie było już trzeciej. A i tu są te wrota insygnii. A gdzieś tu jeszcze druga japa była, się wchodziło tu gdzieś. Tu coś tam się świeci. Może tu jest ta japa. O, tu jest. I mucha jest. Druga jest. Jeszcze za mną chyba coś lata. Coś tam szumi, tam telepie tymi skrzydłami. O, tu jest. Chodź tu za mną, żeby nie spadła. Dobra, niech tu wleci za nami. A, jedna tylko. Myślałem, że dwie są. No ten Green Eye 1 to jest tysiak, nie? Mieć, a nie mieć. Dobra, mamy drugie świeconko tutaj. I nasza droga zostaje oświecona. Zobaczcie. Aż wypalona wręcz. Ale pikselada tam na tych krawędziach. Nie, na PS2 tego nie było widać. Na pewno. Na tej rozdzielczości niższej. Ale tutaj to aż dziwne, że nie podmienili tych tekstur, bo to wygląda paskudnie na tym dużym ekranie. Ale inwazja much. Szybko! Red eye, red eye, riflek. Coś jeszcze... A, tam gdzieś furwa. Ciekawe, czy trafi tak strzelba. Patrzcie, trafiłem. A tą drugą? Dobra, to już przesadzam. Marnuję amunicję. Drugi Blue Eye, nie wierzę. Jaki pech. Dobra, to była ostatnia. A ta jedna chyba spadła w przepaść, co? Bo nie ma łupu nigdzie, nie widzę. Ta dziura tam jest, dobra.
Tam coś jeszcze leży. Czy znikło właśnie w tym momencie? Widziałem tam coś. Kręciło się. Nie ma, znikło. Szybko znikają te rzeczy. Bardzo szybko. There's a switch. Press it. Nie wiem, gdzie tam switch był na tej bramie. Może ten wijący się taki. A! Tu można zginąć se łatwo. Bo to... Ale to chyba wystarczy przebiec. Ale tu gdzieś będzie takie jeszcze... A i tu jumpa downa trzeba zrobić. Tu trzeba dźwignię wdusić. Bo inaczej się by nie dało tego przebiec. I tylko dwa będą te filary oklepywać. I to chyba jak zmiażdży, to chyba na hita zabija. To zaraz będziemy wychodzić z tych podziemi. Tak, to już jest to. I tu mamy trzeci element korony naszej. I możemy ją teraz połączyć. To chyba przegapiłem, ja to sprzedam zaraz. I tu mamy koronę rodzinną Salazara. I on to jest chyba najdroższy skarb w grze, jeśli się nie mylę. Najwięcej warty. No, to był dosyć krótki rozdziałik. Jeszcze sobie kawałek polecimy, bo jest krótko nagranie. 23 4 minuty zaraz. Tutaj będziemy mieli sprzedawcę. Tutaj Gangrynos powrócą. Tu mamy już sprzedawcę. Zaraz mu koronę opędzlujemy. O, już wiem, od kogo ten liścik jest. Już widać. Po tym czerwonym. No nam tu podpowiada, w jaki sposób wyleczyć tego grzyba, którego w sobie mamy.
Welcome.
Że są tabletki, są...
Got some rare things.
Będzie potem jeszcze aparatura specjalna.
What are you buying?
Patrzcie, ile upgrade'osów.
Is that all?
Chyba do każdej broni.
What are you buying?
Wszystkie się świecą, patrzcie. Nie, Riot Gun się nie świeci. Striker. Rifle.
Thank you.
Exclusive. A, to jest to, że zwiększa, patrzcie, mam 12 i mam 30 firepower.
Is that all?
Ta snajperka będzie na hita tych zwykłych przeciwników zabijać.
Is that...
Capacity level 5.
Thank you.
Ale biedny się zrobiłem. Mało kasy mam już. Trzeba coś sprzedać.
What are you selling?
Bo czemu mówię, że jestem biedny? Bo na końcu tego
Ah.
aktu będzie
Thank you. Is that all?
Wszystkie bronie ekskluzywy dostaną. I one będą kosztować od cholery. Treasure map już mam gdzieś, bo tam poprzegapiałem coś, niestety. Nie wiem po co ten save, ale już jak mi się kliknęło, niech się zrobi. Zaraz, zaraz. Czy tu nie? Nie, chyba nic tu nie było. Dobra. Mamy snajperkę, która chyba, z tego co pamiętam, będzie na hita wszystkich zabijać. Zaraz ją przetestujemy. Bo tu będą Ganadosy. Zobaczcie, jaki ładny klimat. I tu jest zamkowa wieża. Tam w tej wieży siedzi se Salazar i tam odprawia swoje rytuały. Jaki będzie rytuał? Zobaczycie może za odcinek, za dwa, bo to jeszcze troszeczkę będzie gameplayu, nim tam dojdziemy. Ale mi się tak coś tutaj jeszcze, tak mi tu tak świeci po głowie, że zaraz, zaraz, zaraz. Tam mamy Gangrynos. Bo tu, o, właśnie. Szpajnel. I tu nawet chyba testujemy, to 30 damage'a ma, pistolet ma 2, snajperka 30. Zobaczcie. Na hita. Nie, już nawet nie trzeba w głowy celować, teraz mi się niechcący trafiło. Na strzała zabija. Oni tu przyjdą. Niech tu przyjdą, żeby te skarby nie poznikały. Dobra, jako że to są słabsi ci przeciwnicy, tak tylko wam pokazałem, postrzelam z pistoletu lepiej. Co ja tak nie trafiłem? Ale ten pistolet robi robotę, słuchajcie. Grzyb? Też grzyb? Nie. Ładnie ich tu zrobiłem. <clears throat> Ale kasiory. Samą kasiorę daję, bo ja dosyć sporo zasobów mam, widzę. Dużo mam, 10 Minethrowera tam, ja pierdolę. Ale tutaj trzeba posprawdzać, bo tu gdzieś skarby były pochowane, wiem. Drobiazgowe, ale zawsze. Tu się wszystko liczy. O. Tu się gdzieś jeszcze coś otwiera. W studni? O, w studni. Tu mamy drabinkę, wchodzimy na górę. Aha, tu beczułka jest. Prawie jej nie zauważyłem, tak się wtopiła w tło. Można tu zejść? Dobra.
Ciekawe, co oni w tych kopalniach w ogóle tam wydobywali, tak mi się teraz zastanawiam. Dobra, tutaj nie. Tu jeszcze chyba gdzieś... Coś mi się tak kojarzy, tu gdzieś się coś otwierało? Nie wiem, nie pamiętam. Trudno. Idziemy dalej. Tu jeszcze coś. Jest to dosyć taka lokacja. Nawet ja się kręcę trochę tu w kółko, mam wrażenie. O! Tu coś mamy. Pieniążki. Aha, i tu będziemy szli dalej. I będziemy znowu wracać do kopalni, żeby odzyskać kluczyk taki potrzebny do dostania się do wieży. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.